Legionowo i pozostałe miejscowości tworzące dzisiaj powiat legionowski jako jedyne pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku razem z Warszawą stanęły do walki z nazistowskim okupantem. Powstanie na terenie powiatu trwało zaledwie kilka dni. Były to jednak dni, które nie tylko złotymi zgłoskami zapisały się w naszej lokalnej historii, ale też i zaważyły na naszej teraźniejszości.
Myślę, że ilość ludzi, którzy przychodzą, żeby e, świętować te, te niezwykłe wydarzenia e, i obecność kombatantów, którzy mimo upływu lat za, zawsze tutaj są, i to poczucie wyjątkowości, że Legionowo a było jedynym miastem poza Warszawą, chociaż było malutkie, dominowała drewniana, rzadka zabudowa, stanęło do nierównej walki z niemieckim okupantem. Ta wyjątkowość powoduje to, że te, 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 te wydarzenia i te uroczystości mają w Legionowie rzeczywiście charakter szczególny.
I trwają w zasadzie przez cały dzień. Zaczynają się wczesnym rankiem od złożenia kwiatów w kwaterze wojennej na legionowskim cmentarzu, a później delegacje władz samorządowych, kombatantów, mieszkańcy oraz jak co roku kibice Legii Warszawa odwiedzają wszystkie licznie rozsiane na terenie całego miasta miejsca powstańczej pamięci.
Walczyli o wolność. I ta świadomość powinna być w nas. Powinniśmy być po prostu dumni z tego. Ja jestem.
Do najważniejszych przystanków na drodze pamięci należy obelisk na granicy Legionowa i Chotomowa, znajdujący się w pobliżu miejsca, gdzie legionowscy powstańcy stoczyli bohaterską bitwę z obsadą pociągu pancernego, oraz pomnik na osiedlu Batory upamiętniający trzech młodych legionowian, którzy w pierwszych dniach powstania polegli w walce z niemieckimi czołgami. We wszystkich tych miejscach składane są kwiaty, zapalane znicze, a pamięć o bohaterach sierpnia czterdziestego czwartego roku jest czczona minutą ciszy.
Warto podkreślić, że Legionowo było jedynym miastem poza Warszawą, gdzie ogłoszono Powstanie Warszawskie. Przeszło tysiąc żołnierzy, mieszkańców Legionowa brało udział w tej bitwie, w tej sześćdziesięciotrzydniowej morderczej walce na ulicach Warszawy również i ci z, z Parasola, z batalionu Parasol spoczywają nieopodal, ale również i bezimienne mogiły i mogiły znane z imienia, nazwiska. Dzisiaj składamy im hołd i przypominamy te tragiczne wydarzenia.
siedemdziesiąta trzecia rocznica wybuchu Powstania Warszawskiego była oczywiście obchodzona nie tylko w Legionowie. Każda z gmin powiatu miała bowiem swój udział w warszawskiej insurekcji i ma swoich bohaterów tamtych sierpniowych dni.
Kultywujemy e, Pamięć o bohaterach tamtych dni sprzed teraz siedemdziesięciu trzech lat, gdyż na naszym terenie odbywały się walki, może nie tak długo jak w samej Warszawie, ale przez prawie miesiąc do dziewiętnastego sierpnia trwały walki i nasi mieszkańcy z Nieporętu byli też tutaj, starali się pomóc i zabezpieczać drogi, uniemożliwiać przejazd Niemcom w, w stronę Warszawy.
Główne legionowskie uroczystości odbyły się na rondzie Armii Krajowej pod pomnikiem Polski Walczącej. Rozpoczęło je wycie syren upamiętniających godzinę W. W legionowskich uroczystościach rocznicowych z roku na rok bierze udział coraz więcej mieszkańców miasta. Pozwala to wierzyć, że gdy zabraknie już uczestników powstańczych walk, to pamięć o sierpniu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku nie odejdzie wraz z nimi.
Przychodzą młode pokolenie, to fajnie jest, że przychodzą kibice Legii ze swoimi dzieciakami i myślę, że to będzie taka naturalna sztafeta pokoleń, że ten pierwszego sierpnia już na, na stałe wpisze się w te świętowanie wolności, patriotyzmu, historii w mieście Legionowo.
Więcej na temat legionowskich obchodów siedemdziesiątej trzeciej rocznicy wybuchu Powstania Warszawskiego będzie można obejrzeć w reportażu, który wyemitujemy po magazynie Nasze Sprawy.
Ładuj! Salwą! Zabezpiecz broń! Na pas! Broń!